Ukraina, sekwencjonowanie i denial, czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Rozpętana przez Rosję wojna na Ukrainie stanowi najpoważniejsze wyzwanie rzucone Stanom Zjednoczonym od końca zimnej wojny, będąc jawnym zakwestionowaniem zarówno porządku międzynarodowego, jak i ustanowionych przez Waszyngton podczas jednobiegunowej chwili Rules of the Road. Najistotniejszym w gruncie rzeczy postulatem wysuniętym przez Rosję wobec kolektywnego Zachodu w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku było uznanie prawa Rosji do posiadania własnej strefy wpływów. A więc oznacza to zaakceptowanie jej statusu imperialnego. U S A nie mogło wyrazić zgody na spełnienie tych żądań, oznaczałoby to bowiem, że dobrowolnie akceptują zmianę swojego statu-, statusu w systemie międzynarodowym, nie roszcząc sobie więcej praw do uzyskanego po upadku Z S R R statusu hegemona. Tego zaś, a więc przyznania innym państwom prawa do posiadania stref wpływów, Stany nie są obecnie gotowe uczynić ani wobec Rosji, ani wobec Chin. To właśnie stanowi zresztą kluczową różnicę w zarządzaniu przez Waszyngton rywalizacją z Pekinem w porównaniu do, rywal-, do rywalizacji z Z S R R, kiedy to Waszyngton nie kwestionował posiadania przez Rosję własnej strefy wpływów i prerogatywy Moskwy do zarządzania nią, również siłowego, jak miało to miejsce w pięćdziesiątym szóstym roku na Węgrzech, czy dwanaście lat później w Czechosłowacji. Jednocześnie obecny przebieg wojny na Ukrainie daje Stanom unikalną możliwość realizacji strategii sekwencjonowania rywalizacji z dwoma państwami, które usiłują doprowadzić do rewizji porządku międzynarodowego, a więc Chinami i Rosją właśnie. Owa strategia może jednak zostać zrealizowana jedynie wtedy, gdy Waszyngtonowi uda się doprowadzić do trwałego powstrzymania rosyjskiego ekspansjonizmu w Europie. Uniemożliwienie Rosji uzyskania strefy wpływów jest dla Stanów Zjednoczonych kluczowe z dwóch powodów. Po pierwsze, gdyby rosyjskie plany się powiodły, wiarygodność sojusznicza U S A zmalałaby i ich rola jako gwaranta bezpieczeństwa zostałaby podważona, zarówno w Europie, jak i w Azji. To z kolei sprawiłoby, że nie byłoby już właściwie uzasadnienia dla dalszej obecności U S A w Europie. Amerykańskie gwarancje bezpieczeństwa nie są potrzebne Francji, Holandii czy Hiszpanii. Rosja nie jest w stanie zagrozić tym państwom militarnie, podobnie jak nie jest w stanie zagrozić w ten sposób Niemcom. I nie ma powodu, aby tego próbować. Rosjanie chcieli strefy wpływów i chcieli ją uzyskać bez konsultowania tego z Ameryką. Prowadziłoby to, po koniecznym okresie krótkiej żałoby urzędowej, do powstania w Europie warunków do zaistnienia koncertu mocarstw. Prowadzona od lat przez Niemcy polityka energetyczna dała Kremlowi do ręki potężny lewar, bo to właśnie dostęp do taniej energii pochodzącej z Rosji pozwalał Berlinowi utrzymać konkurencyjność własnego przemysłu przy jednoczesnym utrzymaniu wysokiego poziomu życia i rozbudowanego systemu socjalnego.
Dodatkowo państwa europejskie płaciłyby za tę energię w euro, które Rosja mogłaby następnie reinwestować w europejskie papiery wartościowe. Powstałby w ten sposób swego rodzaju układ zamknięty, funkcjonujący na zasadach podobnych do tych, które obowiązywały od lat osiemdziesiątych pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a arabskimi producentami ropy naftowej. Siłę tego lewara widać jak na dłoni już teraz, gdy stojąc przed perspektywą drastycznych niedoborów gazu, kierownictwo, kierownictwo polityczne państwa niemieckiego otwarcie komunikuje o wysokim prawdopodobieństwie konieczności racjonowania gazu, nie wykluczając nawet możliwych przerw w jego dostawach dla odbiorców indywidualnych. Jeżeli Niemcom nie uda się doprowadzić do jak najszybszego końca wojny i unormowania relacji z Rosją, najlepiej na zasadach status quo ante, to runie niemiecki model gospodarczy. W tym kontekście łatwiej zrozumieć stopniowe wycofywanie się Niemiec z najostrzejszych form sankcji gospodarczych nałożonych na Rosję, prób pacyfikowania Litwy na tle dostaw towarów do Kaliningradu, czy też niechęci Berlina do dostarczania uzbrojenia na potrzeby ukraińskich sił zbrojnych. Berlin musi po prostu zrobić wszystko, aby relacje z Rosją wróciły do stanu business as usual. Stopień uzależnienia Niemiec od pochodzącej z Rosji energii tłumaczy również, dlaczego Władimir Putin zdecydował się dwudziestego czwartego lutego na tak ryzykowny gambit, jakim był atak na Ukrainę. Gdyby początkowy zamysł Kremla, polegający na przeprowadzeniu błyskawicznej operacji mającej na celu unieszkodliwienie ukraińskiego przywództwa politycznego się powiódł, presja państw Europy Zachodniej, aby zaakceptowany został nowy status quo, byłaby ogromna. Jednocześnie Stany Zjednoczone znalazłyby się jedną nogą poza europejskim systemem gry o równowagę, utrzymując się w nim jedynie dzięki obawom państw wschodniej flanki NATO. Te z kolei stałyby się wówczas, po raz kolejny w swojej historii, strefą buforową par excellence i jedyną przeszkodą stojącą na drodze do dalszej konsolidacji kontynentalnej. Powstały w ten sposób układ sił pozwalałby również Rosji na coraz mocniejsze kwestionowanie statusu państw Europy Środkowo-Wschodniej, przede wszystkim państw bałtyckich, ale również Polski. Kto wie, czy obserwując bezradność Stanów Zjednoczonych oraz poddane presji Berlina, Paryża czy Brukseli, nie zaczęłyby państwa te poważnie rozważać możliwości poddania się tej presji. Nie byłoby też mowy o dołączeniu do NATO Finlandii i Szwecji, ani o nieśmiałych nawet próbach odzyskania podmiotowości przez Białoruś. Stany Zjednoczone stałyby się więc zbędnym, niepożądanym wręcz elementem politycznego krajobrazu nie tylko w Europie, ale wręcz w całej Eurazji. Historia znowu zaczęłaby się rymować, rozgrywka o równowagę toczyłaby się pomiędzy Francją, Niemcami a Rosją. Natomiast Polska i inne państwa regionu odgrywałyby rolę Bożej podszewki. Wielka Brytania, perfidny Albion, po raz kolejny zaś starałaby się uprawiać offshore balancing, który to London przecież wymyślił i opatentował, a dopiero po klęsce outsourcował do Stanów Zjednoczonych. Wolno od nacisków Amerykanów, a być może ich fizycznej obecności Unia Europejska pod przywództwem Berlina mogłaby w końcu osiągnąć wyznaczony sobie cel suwerenności strategicznej. Suwerenność natomiast ma to do siebie, że pozwala na w pełni niezależne wytyczenie priorytetów, w tym polityki zagranicznej. Nie ma powodu, aby myśleć, że wyznaczone niezależnie kierunki i cele polityki zagranicznej państw Europy byłyby zbieżne z tymi, które stawiają sobie Stany Zjednoczone.
Taka koordynacja Waszyngtonu i Brukseli jest szczególnie mało prawdopodobna w wypadku Chin, które nie są postrzegane przez europejskie stolice jako zagrożenie, ale jako partner biznesowy. Zarówno w charakterze kluczowego elementu europejskich łańcuchów wartości, jak i w charakterze rynku zbytu. Dał temu zresztą wyraz i Josep Borrell, który stwierdził w kwietniu, że Unia Europejska jest bardzo daleka od postrzegania Chin tak, jako takiego samego zagrożenia co Rosja. Z pewnością nie uważamy Chin za zagrożenie militarne dla Unii, mówił wówczas Borrell. Podobnie wypowiadał się również całkiem niedawno prezes Volkswagena Herbert Diess, którego zdaniem nie docenia się, do jakiego stopnia niemiecka prosperity jest zależna od Chin. Po drugie i co równie ważne, powstrzymanie rosyjskiego ekspansjonizmu skierowanego ku zachodowi stanowi, jak dowodzi Wess Mitchell, kluczowy element strategii sekwencjonowania rywalizacji U S A z Chinami i Rosją. Zdaniem Mitchella na obecnym re- etapie relacji w trójkącie Waszyngton-Pekin-Moskwa niemożliwe jest zarządzanie rywalizacją z dwoma wspomnianymi wyżej państwami inaczej niż poprzez selektywne, bo mające miejsce tylko w Europie, pokonanie Rosji i permanentne złamanie jej potencjału do ekspansji na zachód, po czym zaproponowanie jej specyficznego rodzaju resetu polegającego na przedłożeniu jej alternatywy dla coraz ściślejszej współpracy z Chinami. Stany muszą więc doprowadzić do sytuacji, w której dostarczą Rosji argumentów, zarówno w formie kija, jak i marchewki, aby porzuciła ona ambicje stania się potęgą europejską i skoncentrowała się zamiast tego na rozwoju tradycyjnie niedorozwiniętych wschodnich części kraju. W tym kontekście warto wspomnieć o przedstawionej przez Mitchella w lipcu ubiegłego roku na łamach National Interest wizji jednoczesnego zarządzania przez Stany Zjednoczone rywalizacją z Chinami i Rosją. Nawiasem mówiąc, tekst w National Interest jest skrótowym opisem znacznie dłuższego opracowania tego samego autora, które opublikowane zostało na stronie The Marathon Initiative, ale, którego po, ale które powstało na zlecenie pentagonowskiego Office of Net Assessment. W tym dłuższym tekście Mitchell opisuje na przykładach historycznych, od Imperium Bizantyjskiego przez Republikę Wenecką aż po Austro-Węgry, sposoby sekwencjonowania przez te organizmy państwowe pojawiających się w tym samym czasie równorzędnych rywali. Lektura tekstu Mitchella jest niezwykle rzadką okazją, aby przeczytać opracowanie pisane dla Net Assessment. I, co za niespodzianka, nie ma w nim wiedzy tajemnej, szpiegowskich sekretów na temat prędkości maksymalnej miga dwadzieścia dziewięć czy grubości pancerza czołgu. Zamiast tego jest napisane wyważonym, akademickim językiem opracowanie historyczne. Antologia problemów martwych imperiów. I taki tekst, nieszczególarski, techniczny czy pełen ściśle tajnych informacji był potrzebny O N A. Dlatego, że to właśnie odpowiednia selekcja informacji i zastosowanie powszechnie znanej wiedzy w celu znalezienia analogii do problemów, przed którymi stoją obecnie Stany Zjednoczone, stanowi esencję wiedzy. Wiedzy takiej, która odpowiednio wykorzystana może stanowić potężną broń i podstawę strategii rywalizacyjnej. Mitchell stwierdza, że na obecnym etapie rywalizacji niemożliwe jest zastosowanie bardziej klasycznych form sekwencjonowania przeciwników, takich jak odwrócenie słabszego z nich vide manewr Nixona. Jest tak dlatego, że częściowe przyznanie Rosji koncesji, takich jak właśnie oddanie jej Ukrainy, Nie gwarantowałoby, że ta odwróci się od Chin, ale stworzyłoby zamiast tego niebezpieczeństwo, że jej ekspansjonistyczne zapędy na kierunku zachodnim ulegną jedynie dalszemu wzmocnieniu. Od siebie dodać można, że jest to szczególnie prawdopodobne w obliczu bliskiego związania, za sprawą omawianej wyżej bliskiej współpracy w zakresie energii, interesów Niemiec i Rosji. Próba udzielenia przez U S A koncesji Rosji przybliżałaby jedynie wizję ostatecznego wypchnięcia z Europy, a być może nawet z Eurazji Waszyngtonu, a tym samym konsolidacji projektu kontynentalnego, przybierającej być może formę Europy od Lizbony po Władywostok. W takiej architekturze natomiast obecność U S A jest po prostu niepożądana. Mitchell dowodzi również, że drugą klasyczną formą sekwencjonowania rywali, która jest niemożliwa do, rywa- do realizacji w obecnej konfiguracji geopolitycznej, jest odłożenie w czasie rywalizacji z silniejszym, przeciw- z silniejszym z przeciwników. Tak jak uczyniła to Republika Wenecka, koncentrując się na, rywaliza- na rywalizacji z Mediolanem kosztem starcia z Imperium Osmańskim. Ujmując rzecz lakonicznie, ta droga jest zamknięta, ponieważ rywalizacja na linii Waszyngton-Pekin zaszła już za daleko, wchodząc w fazę ostrego, dość otwartego konfliktu. Próba złagodzenia retoryki wobec Pekinu musiałaby więc skutkować nie poprawą relacji dwustronnych, ale zamiast tego mogłaby zostać poczytana za objaw słabości i stanowi- stanowiłaby dla Chin zachętę do agresywniejszej polityki względem na przykład Tajwanu. Trzecim, najbardziej eleganckim rozwiązaniem byłaby kooptacja, a więc przekonanie i Chin, i Rosji do tego, że utrzymanie obecnego porządku międzynarodowego jest w ich interesie i skłonienie ich tym samym do, zarzu- do zarzucenia rewizjonistycznych ambicji. Oczywiście jest to niemożliwe, ponieważ zarówno Pekin, jak i Moskwa uważają, że obecny porządek międzynarodowy, w którym Stany Zjednoczone są primus inter pares, tworzy fundamentalne ograniczenia dla ich dalszego rozwoju. Jest to szczególnie prawdziwe w wypadku Chin, które świadome są, że w obecnej chwili zyskują na sile, podczas gdy Stany Zjednoczone znajdują się w stanie relatywnego regresu. I dlatego, jak dowodzi Mitchell, U S A muszą zas- zastosować inną strategię, będącą swego rodzaju modyfikacją nixonowskiego odwrócenia słabszego z tandemu przeciwników. Jest to możliwe dzięki temu, że słaba gospodarczo i demograficznie Rosja powinna odczuwać lęk przed nadmiernym uzależnieniem się od Pekinu, szczególnie wraz z rosnącą asertywnością państwa środka. Stany Zjednoczone powinny więc wyostrzyć dylematy stojące przed Rosją i upewnić się, że wraz ze wzrostem obaw co do potęgi Chin przedstawione zostaną jej inne możliwości prowadzenia polityki zagranicznej skoncentrowanej na, na polityki zagranicznej skoncentrowanej na agresji wobec Zachodu. Nie oznacza to jednak, mówi Mitchell, że U S A powinny podejmować za wszelką cenę próby appeasementu wobec Rosji, a wręcz przeciwnie, powinno się to odbywać przy założeniu, że wszelkie ograniczenie napięć będzie wynikiem chłodnej kalkulacji Rosji, że détente z Zachodem lepiej przysłuży się ich, jej interesom, niż kontynuowanie obecnej agresywnej polityki. Zamiast pytać, za jaką cenę możemy osiągnąć détente z Rosją, powinniśmy pytać, pod jakimi warunkami możemy wyobrazić sobie, że Rosja wybiera tę drogę sama.
i jej te warunki przedstawić. Stany powinny więc na stałe uniemożliwić Rosji ekspansję na zachód, siłowo łamiąc jej ambicje na tym kierunku strategicznym, bo im bardziej Rosja świadoma będzie niemożności realizacji swoich ambicji w Europie i im bardziej zacznie dostrzegać alternatywę dla poddania się dla chińskiej dominacji na wschodzie, tym mniej sprzeczne stają się interesy Moskwy i Waszyngtonu. Do skutecznego zrealizowania tej strategii muszą zostać spełnione dwa warunki. Po pierwsze, Rosjanie muszą połamać sobie zęby na próbie ekspansji na zachód, ponieważ, mówi Mitchell, jak dowodzi historia, Rosjanie zaczynają na poważnie rozważać detent z przeciwnikiem jedynie w obliczu poważnej klęski. Po drugie zaś, zablokowawszy Rosji drogę do ekspansji w Europie, Stany Zjednoczone wespół z, z azjatyckimi sojusznikami, przede wszystkim z Japonią, powinny zaoferować Moskwie realną alternatywę dla inwestycji, dla chińskich inwestycji na Dalekim Wschodzie, w Syberii, na Syberii i w Azji Centralnej, co ograniczyłoby efekt synergii pomiędzy Chinami a Rosją, tworząc zamiast niej potencjalne punkty zapalne w relacjach obydwu tych państw. W jaki sposób zablokować rosyjską ekspansję na kierunku zachodnim? Otóż, jak pisał w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Mitchell, powinny Stany Zjednoczone zadać Rosji klęskę podobną do tej, jaką imperialna Rosja doświadczyła podczas wojny z Japonią lub kilkadziesiąt lat później w Afganistanie. Dzisiaj ekwiwalentem Port Arthur lub Afganistanu, pisze, pisze Mitchell, jest Ukraina. Stany Zjednoczone powinny dążyć do tego, aby Rosja poniosła taką klęskę militarną na Ukrainie, aby zmusić jej przywództwo polityczne do ponownego rozważenia opłacalności zachodniej ekspansji. Ameryka może osiągnąć ten cel w ten sam sposób, co w Afganistanie, dostarczając, dostarczając miejscowym narzędzi, które pozwolą na skuteczniejsze opieranie się Rosji i zachęcając do tego samego Europejczyków. Każdy pivot potrzebuje punktu podparcia. Dla nas jest nim Ukraina, konkluduje swój wywód Mitchell. W tym miejscu warto zauważyć, że sam sposób zarządzania sytuacją wokół Ukrainy przez U S A, zarówno przed wybuchem wojny, jak i w trakcie jej trwania, również jest wysoce interesujący. Po pierwsze, Stany Zjednoczone, których kierownictwo było przekonane o nieuchronności rosyjskiej inwazji już na jesieni ubiegłego roku, nie zdecydowało się na appeasement Rosji. Pomimo sygnalizowania gotowości do pewnych ustępstw, w tym ograniczenia ćwiczeń sił NATO na wschodniej flance sojuszu, Biały Dom nie był gotowy na zaakceptowanie wszystkich żądań Rosji, w tym przede wszystkim na deklarację, że Ukraina nie dołączy do NATO. A więc nie były, po raz kolejny, gotowe na uznanie prawa Rosji do posiadania strefy wpływów. A to było właśnie warunkiem sine qua non uniknięcia wojny. Jednocześnie Amerykanie nie podjęli działań pozwalających na skuteczne odstraszenie Rosjan od inwazji na Ukrainę. Nie przekazali Ukrainie zawczasu odpowiednich środków pozwalających myśleć jej o skutecznym odparciu rosyjskiej ofensywy, nie zdecydowały się dyslokować na Ukrainę własnych sił zbrojnych, ani też nie udzieliły jej wiążących gwarancji bezpieczeństwa. W rezultacie Waszyngton doprowadził do porażki odstraszania, a tym samym stworzył sytuację, w której Kreml zdecydował się na wejście do wojny.
Po trzecie, unikalnym, bezprecedensowym elementem amerykańskiej polityki w miesiącach poprzedzających wybuch wojny była polityka pełnej jawności i otwartego komunikowania informacji pozyskanych przez amerykański wywiad i dyplomację w zakresie rosyjskich przygotowań do wojny. Łączyło się to z komunikowaniem urbi et orbi przekonania, że Rosjanie są zdecydowani zaatakować na Ukrainie, na Ukrainę. Tego, tego rodzaju działanie nie zna precedensu. Gdyby Rosjanie chcieli ostrzec Kijów czy stolice europejskie o nadchodzącej wojnie, mogli przekazać informacje te kanałami dyplomatycznymi. Jeżeli chcieliby wyindukować reakcję chociażby stolic europejskich, powinni przewodzić i pociągnąć za sobą niezdecydowanych i w ten sposób uniknąć porażki odstraszania. Nie zrobili jednak tego. Zamiast tego przedstawili swoją ocenę sytuacji publicznie, stwierdzając definitywnie, że wojna jest nieunikniona, na swój sposób ograniczając Rosji pole manewru. Nie twierdzę, że Amerykanie celowo sprowokowali porażkę odstraszania na Ukrainie, aby zacząć realizować naszkicowaną przez Mitchella strategię sekwencjonowania rywali strategicznych U S A. Tego rodzaju teza byłaby klasycznym przykładem teorii spisku, obarczonym wszystkimi problemami, jakimi są one zazwyczaj obciążone. Pomijając samą trudność w zrealizowaniu tego rodzaju planu, Stany Zjednoczone nie byłyby w stanie kontrolować zachowań szeregu uczestników rozgrywki. Rosja mimo wszystko mogła nie, za- nie zdecydować się na atak. Alternatywnie początkowa faza operacji mogła się zakończyć sukcesem. Żełeński mógł przyjąć ofertę, jak sam to nazwał, podwózki przedstawioną przez Amerykanów, czego skutkiem byłoby, byłoby obalenie przez Rosjan władz w Kijowie. Nawiasem mówiąc, mimo wszystko nie przekreślałoby to afgańskiego scenariusza przedstawionego przez Mitchella. W każdym razie, fakt jest taki, że wskutek niepowodzenia rosyjskiej kampanii na Ukrainie Amerykanie znaleźli, znaleźli się w pozycji, aby wdrożyć w życie zaproponowaną przez Mitchella strategię sekwencjonowania zagrożeń. Równocześnie militarna słabość Rosji z jednej strony oraz obawa o możliwą eskalację, w tym do poziomu użycia broni nuklearnej z drugiej, stawiają przed Stanami Zjednoczonymi dylemat, który opisać można pytaniem how much is enough? Dlatego prawdopodobnie Amerykanie nie chcą dostarczyć Ukrainie takich sił, które pozwoliłyby jej na realne myślenie o nieprzegraniu konfliktu, ale, o zwycię- ale również o zwycięstwie i odwojowaniu terenów utraconych w dwa tysiące czternastym roku. Ponadto, gdyby Stany Zjednoczone faktycznie chciały na trwałe zabetonować drogę dla rosyjskiej ekspansji w Europie, powinny odejść od preferowanej przez nie dotychczas strategii Deterrence by Punishment, a więc rozmieszczenia Tripwire Forces i obietnicy odwojowa- odwojowywania utraconych na rzecz Rosji terenów na rzecz deterrent, Deterrence by denial, a więc umieszczenia na wschodniej flance takich sił, które pozwalałyby myśleć o uniemożliwieniu Rosji odniesienia sukcesu. Jeszcze niedawno wydawało się, że w obliczu konwencjonalnej potęgi rosyjskich sił zbrojnych będzie to niemożliwe. Jednak w następstwie wojny na Ukrainie wydaje się, że mogłoby, że mogłoby to być w zasięgu sił U S A. Nawet gdyby Waszyngton dalej traktował rywalizację z Chinami jako priorytet. Szczególnie, że zdolności wojsk lądowych U S A nie są kluczowe w kontekście potencjalnej wojny na Pacyfiku.
Nie jest jednak pewne, czy Waszyngton faktycznie zdecyduje się na zastosowanie takiej strategii. Coraz bardziej pewne jest natomiast, że ewentualna współpraca we wzmacnianiu potencjału obronnego państw wschodniej flanki NATO odbywać się będzie nie w ramach struktur sojuszu, ale w ramach koalicji chętnych. Tu warto zwrócić uwagę, że pomimo triumfalistycznych zapowiedzi, niedawny szczyt NATO w Madrycie nie przyniósł bynajmniej przełomowych decyzji, a podkreślił raczej trend przekształcania się NATO w sojusz polityczny, a nie militarny. Dało się to zresztą dostrzec w wypowiedziach przedstawicieli amerykańskiej administracji, w tym na przykład Celeste Wallander, którzy podkreślali wagę relacji dwustronnych z Warszawą. Nawiasem mówiąc, czy jest lepszy przykład na to, że to nie wartości i moralność, ale realia geopolityczne determinują kształt polityki państw, jak owo wzmożenie dyplomatyczne na linii Waszyngton-Warszawa? Czy ktoś pamięta jeszcze maglowane przez media i komentatorów na dziesiątki sposobów informacje o tym, że polskie władze nie pogratulowały Joe Bidenowi wygranej w wyborach, a on sam nie rozmawiał z prezydentem Dudą przez długie miesiące? Albo tego, że Biały Waszyngton ma zastrzeżenia do przestrzegania przez zasad praworządności w Polsce. Wszystkie te faktoidy, tak gruntownie omawiane przez wszelkiej maści ekspertów, okazały się w ostatecznym rachunku całkowicie nieistotne. Wszystko wskazuje na to, że Polska i Stany Zjednoczone będą na siebie skazane. Wojna na Ukrainie uwidoczniła bowiem, jaką, jak kluczową rolę dla kierownika, dla kierownictwa politycznego Unii Europejskiej Niemiec odgrywa dostęp do źródeł taniej energii i na jakie ustępstwa gotowy będzie pójść Berlin, aby utrzymać dotychczasowy status relacji z Rosją. Z kolei Stany Zjednoczone muszą być świadome, że ich obecność w Europie jest pożądana przede wszystkim, jeżeli nie wyłącznie, przez państwa znajdujące się w strefie zgniotu pomiędzy Niemcami a Rosją. Fakt ów powinien stanowić kontrę dla argumentów części środowisk strategów amerykańskich, dość krótkowzrocznie domagających się od administracji w Białym Domu pełnego skupienia na rywalizacji z Chinami. Jeżeli bowiem rację ma Mitchell, to podjęcie skutecznej rywalizacji z państwem środka będzie możliwe jedynie wtedy, gdy Rosja na trwale straci apetyt na próby ustanowienia strefy wpływów na swoich zachodnich rubieżach. A to będzie możliwe jedynie wtedy, gdy będą tam obecne Stany Zjednoczone.